Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj materiał dosyć nietypowy, bo jak widzicie jestem w pokoju, tak jak widać, i mam przed sobą dosyć dużą paczkę z Polski od wszystkich moich sponsorów i dzisiaj taką paczkę specjalnie dla Was przed kamerą będę otwierał. Zapraszam do oglądania. A więc słuchajcie, lecimy z tematem. W tle sobie leci film rowerowy Finda, także klimacik jest elegancki. I zobaczymy, co tutaj ciekawego, znaczy się zobaczymy. Ja wiem, co jest w tej paczce, tylko Wam chciałem pokazać. No i przy okazji też sam pierwszy raz będę te niektóre rzeczy na żywo widział, także lecimy. Eee, widzę tutaj ciuszki od Vulgarusa, od Słonia, a w środku, w środku chyba jakieś koło. Elegancka bluza W S R H. Za sobą będę wszystko rozkładał. E, koło mam dostać przednie i tylne, także to jest koło przednie, jak widać. Elegancko. Podejrzewam, że takie proste będzie tylko przez jakiś tydzień. E, co dalej? Oponki też miały być. Czuję, że tutaj oponki są. Razem z, chyba z drugim kołem. E, nie, tutaj same oponki. Teraz będę śmigał na oponkach Talorder. E, pompują się maksymalnie do stu P S I, czyli jest ta lepsza wersja, bo one tam wychodziły sześćdziesiąt i sto. A te sześćdziesiątki mają trochę mniej gumy i wiem, że te niskociśnieniowe opony ogólnie, jak coś pompuje, e, największą możliwą a-, atmosferę tam dopuszczoną, no to potem może się taka opona rozerwać, generalnie jak jeździ też na za małym ciśnieniu. O, kółko na freecoasterze. Oczywiście, tak jak ja śmigam L H D, elegancko, nówka sztuka. Obręcze, jakby ktoś pytał, yy, prawdopodobnie są to obręcze Revolta, czyli produkcja Manifestu. Prawdopodobnie, yy, jeszcze nadal testo-, testujemy je razem z Patrykiem Piętą, bo te obręcze jeszcze nie są dostępne w sprzedaży, tylko praktycznie cały czas je testujemy, ale mam nadzieję, że niedługo będą. Kolejna rzecz tutaj. O, w środku też jest jakaś rzecz, jest to kierownica. Kierownica B S D Rider dziesięć z mocowaniem O S, czyli trzeba do tego specjalny mostek. Ale dziesiątkę pierwszy raz na dłużej, mam nadzieję, bo kiedyś już śmigałem na dziesiątce. Było spoko, tylko ona miała strasznie takie ogromne okno. Była to kierownica United Supreme, a B S D właśnie pamiętam, jak u ziomka widziałem. E, fajny kształt miała tego okna, nie wydawała się taka wielka, dlatego mam nadzieję, że mi się też teraz będzie mój rower podobał z nią. Kolejna bluza.
Bluza od Słonia, Brain Dead. Elegancka tego typu. Eee, ciuszki. O, pokażę Wam teraz bardzo fajną rzecz. Od mojego ziomeczka Stacha z Gniezna. Sprawdźcie jego Instagram, I die for tie-dye. Gościu takie rzeczy robi na koszulkach. Farbuje. Elegancka. Myślę, teraz moja nowa ulubiona koszulka będzie. To na razie odkładam, potem Wam pokażę wszystkie rzeczy w jednym miejscu. Mamy kolejną bluzę od Słonia, tym razem W S R H. Nieźle. Dalej lecimy. T-shircik. O, ten t-shircik już widziałem wcześniej. Jest bardzo fajny. Dalej mamy kurtkę. Tak, teraz będę się lansował w takiej czerwonej kurteczce. Bardzo ładna, bardzo mi się podoba, mimo że nie jestem jakoś zwolennikiem takich właśnie kolorowych rzeczy, to ta mi się naprawdę bardzo podoba. Mm, co dalej? T-shircik kolejny. Spoko. Spoko loko. Kolejny t-shircik, tym razem Brain Dead e, z kolekcji Red Room. Sprawdzajcie na Vulgarusie e, w zakładce Brain Dead Familia. Wszystkie ciuszki, które tutaj dostałem, w zakładce Brain Dead Familia i W S R H. Skarpety od Soxstory. Jak zawsze eleganckie, na eleganckości. T-shircik W S R H. Spoko, fajny. Białych t-shirtów zawsze mam najmniej. Myślę, że najwięcej mam czarnych, także spoko. O, w końcu sobie obejrzę płytkę od ziomeczków. Bardzo fajne wideo. Widziałem je wcześniej, e, w internecie. I naprawdę wideo mega robi robotę od chłopaków Quid Pro Quo, czyli coś za coś, ekipa e, na czele Kuba Jarema, Alan Miętkiewicz, Stanisław Mikołajczak, mój, czyli mój ziomek Stachu i jeszcze Toady, Bartek Tołkacz. Także ekipa sroga. Oprócz tego e, Friendshi, w których ja się też znalazłem, miałem tam jakieś nagrywki, z czego się jaram, bo ogólnie mega będzie kiedyś wspomnienie właśnie, że dołożyłem też jakieś swoje trzy grosze do takiego projektu. Elegancka czapeczka, którą teraz sobie już będę nosił. Co mamy dalej? Mamy jakieś drobne części, bo też takie potrzebowałem, prosiłem. W części zaop- zaopatrzył mnie sklep Manyfest i firma R M D. Tutaj widzę właśnie, że są pegsy R M D, za chwilę je Wam pokażę. Są to bardzo dobre pegi, które ja osobiście zaprojektowałem. Podałem mój, e, wzór. R M D te pegi wyprodukowało, e, z taką specyfikacją, jak, jaką ja im rzuciłem. No i mega mi się spisują. Ogólnie wymieniam cały set pegów raz na sezon, bo dużo grinduję, one są naprawdę mocno zjechane, a chłopaki nie mają w ofercie, z tego co widziałem nadal. Szkoda, bardzo szkoda, nie mają nadal plastikowych nakładek samych.
Ale mi peksy wytrzymują rok, myślę, że Wam spokojnie dłużej. Ta nakładka ogólnie jak jest nowa ma dużo mięcha, także na pewno będzie trzymać. I zębateczkę R M D. Fajny patent Wam ogólnie pokażę, bo ja też nie zamierzam jeździć na takiej czerwonej, bo to nie jest po prostu kolor w moim stylu, jeśli chodzi o rower. I pokażę Wam, jak zmienić kolor takiej zębatki w bardzo fajny sposób, także będzie w innym odcinku. Co mamy dalej? Dalej mamy znowu jakieś drobne części, ale o, jeszcze fajna smyczka do kluczy od e, Słonia Braindead. Spodenki długie, dresiwo eleganckie W S R H, no, dresiwo W S R H, sztosik. Bluza W S R H, ta też jest właśnie mega. Obczajałem sobie wcześniej na stronie u chłopaków na Vulgarusie. Bardzo mi ten wzór siedział, fajnie, że mi podesłali. E, wlepki R M D. Takie wlepki dostajecie do zamówień na r m d bike kropka com. Czapeczka. Już teraz na szczęście nie jest sezon na takie czapki. Za chwileczkę lato w pełni, także codziennie praktycznie na rowerze. E, myślę, że to jest taka chusta. Tak, to jest taka chusta. Dostałem już od Vulgarusa w innych wzorach taką chustę, jest mega. Także spisuje się idealnie zimą, kiedy jest chłodniej i naciągacie sobie na, na twarz taką chustę, albo w ostatnich czasach jako maseczka też mi służyła. Także i takie zastosowanie się znalazło. Kolejne skiety z Soxstory. Tutaj nie, nie białe, tylko one są takie bardziej kremowe. Spoko, fajny kolorek. Kolejna chusta Braindead. Kolejne skarpetki niebieskie. O, niebieskie froty. Kurde, spoko nawet. Nie miałem nigdy takich kolorowych z froty, także spoko. E, moje ulubione wróże. Ja zawsze się śmieję, że to są czerwone kapusty. E, tak mi tro-, trochę to wygląda. E, skiety kolejne w kropki. Kolejne froty. Elegancko, dziękuję bardzo chłopakom z Soxstory. Elegancko, zawsze dobrze w skiety zaopatrują. W-, bardzo dobrze mi się w nich jeździ na rowerze. Ogólnie one jak są nowe, albo po kilku praniach to mega są. Takie są milusie w dotyku, że aż po prostu chce się nosić. E, łańcuch. Na łańcuchu jakim będę jeździł, też pewnie się ciekawi wielu. Talorder. Łańcuch Talorder, model pięćset dziesięć.
Jeździłem na tym łańcuchu kilka razy, nigdy nie miałem problemów. Po prostu jak się zużył, wymieniałem go. Bardzo dobry łańcuch. Też myślę, że chyba nigdy mi nie pękł, nie zdarzyło się. E, Okej, dobra, tutaj mam już same naklejeczki, także to Wam nie będę specjalnie pokazywał. Ale mam jeszcze pedały, bo potrzebuję nowe pedały, moje już są zjechane. I tutaj jakie mamy pedały? Moje ulubione. B S D Johnzin, to jest mój wybór od sezonu. Zajebiste są te pedały, naprawdę. E, względem B S D Safari one są wytrzymalsze, bo B S D Safari pamiętam, że udało mi się połamać nawet jak rower mi po sztuczce uciekł. Także one były mega, miały trzymanie, ale generalnie nie były zbyt wytrzymałe. A te są mega. Jest platforma ciutkę zmieniona, także mi się mega te pedałki podobają. Drugi do kompletu oczywiście. Troszeczkę szprych na zapas, bo też prosiłem, żeby Manyfest mi trochę szprych na zapas dosłał. W razie jakby moje pękły. No i co? I generalnie paczkę mam rozpakowaną, mega się jaram, bardzo długo na to czekałem. Za chwilę wszystko tutaj rozłożę i zobaczycie, ile tego jest. Także tak, widzicie tutaj za mną wszystkie rzeczy rozłożone, a ja Wam teraz wszystko z bliska chcę pokazać i co nieco poopowiadać. Tutaj mamy części rowerowe, wszystkie jakie dostałem. W jedne zaopatrzyła mnie firma R M D z Białegostoku, Pegi, zębatka, tak jak mówiłem, stery, to wszystko z R M D, bardzo dziękuję. R M D bike kropka com, sprawdzajcie ich stronę. E, tutaj części kierownica, pedały, łańcuch, szprychy na zapas, oba koła i opony. Bardzo dziękuję Manyfestowi za dostarczenie tych części, Soxstory za super skarpetki, ziomkom za płytę, chociaż oni bardzo dawno temu mi ją już dosłali, tylko ja po prostu teraz ją fizycznie mam u siebie. No i oczywiście Słoniowi, e, sklepowi Vulgarus, czyli W S R H, Brain Dead Familia. Serdeczne, wielkie, wielkie dzięki naprawdę bardzo za wszystkie rzeczy. Wszystkim swoim sponsorom jestem mega wdzięczny. Dzięki nim mogę się dalej rozwijać i nagrywać między innymi dla Was takie materiały. A jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i w kolejnym materiale widzimy się jak zawsze za tydzień. Pozdro.